Anka i Maciej się pobierają.
Ale jak to?
No normalnie.
No, ale mają inne nazwiska.
No i co z tego?
No to nie mogą się pobrać. Tobie z tatą się poszczęściło i akurat macie takie same. Jakie nazwisko wtedy będzie miało dziecko?
No przecież Ania zmieni nazwisko.
To tak można? Mamo, a czemu ten aniołek wygląda jak moja kuzynka?
Jaki aniołek?
No ten, co sypie kwiatki.
No przecież to jest twoja kuzynka.
I wybrali ją, a nie mnie? Mamo, a Jezus jest dzisiaj chory?
Dziecko, jak chory, o co chodzi?
No bo dzisiaj śpiewa Maryja. Normalnie Jezus zawsze śpiewa psalmy.
Przecież to organistka.
Mamo, mogę już iść spać.
Zaczekaj jeszcze do oczepin.
Co?
No co, oczepiny, normalna sprawa.
Biedna panna młoda.
Czemu biedna?
A gdzie ją będą przyczepiać?
Co?
Czy tam oczepiać?
Ale oczepiny to takie zabawy.
I nie będzie przyczepiona do ściany? Dziwne. Bukiet ja złapię! Teraz znajdę księcia z bajki.
Już znalazłaś. Cześć, maleńka.
A co to za dziad?
No kawaler, musicie razem zatańczyć.
I to ma być moja nagroda? Nigdy nie zorganizuję wesela.